Witajcie kochani w kolejnym filmiku ze zdrapkami lotto. Dzisiaj mamy szczęśliwe linie. Jak pamiętacie, w jednej zdrapce ze szczęśliwych linii udało nam się coś wygrać, więc postanowiłam, że kupię właśnie tą. Zaczynamy od tej pierwszej i liczę na wygraną w końcu. Także sprawdzamy symbole. Mamy koronę i szukamy korony. Bardzo chciałabym, żeby udało mi się coś wygrać, żeby ten filmik nie był taki nudny i żeby Wam się spodobał. Sakwa. Szukamy sakwy. Mamy tu sakwę i chyba nigdzie więcej. Słoń może nam przyniesie szczęście, mam nadzieję, bo naprawdę liczę na tą zdrapkę. Coś tam nam zawsze się udało wygrać i oby tak było tym razem. Banan. Jak na razie trochę mało tych symboli mamy, ale to może tylko tak dlatego, że jest początek. I jabłko. Tu mamy jabłko. Jeszcze tu mamy jabłko. I nie ma więcej. Nie widzę. Cytryna. No, jakbyśmy mieli winogronko, to by było też już fajnie. Albo kwiatka, zobaczcie, to już mamy prawie cały rządek. No, oby, oby. Diament. To już jest gwiazda, już myślałam, że diament kolejny. No nic, drapiemy dalej. Dzwon. Mamy tu jeden dzwon. I tylko niestety... O, mamy drugi, już bym go przeoczyła. I dwa dzwony. Następnie mamy tutaj pik. Mamy pik, mamy jeden pik. I niestety, ale tylko jeden. O, jest trefl. A ich tu chyba widziałam dwa. Dobrze, mamy trefla i truskaweczka. Drapiemy.
Jedno tylko? Chyba tylko niestety jedna. No nic, idziemy z drugim rządkiem. Księżyc. Ale księżyca nie mamy. Złoto mamy tutaj. I mamy tutaj. Patrzcie, ominęłam sakwę. Na pewno wy widzieliście to już wcześniej. Ale ja dopiero teraz. Tu mamy złoto. I chyba wszystko. Podkowa. Ale nie mamy, nie będzie to szczęśliwa podkowa. Kości. I nie ma więcej. Ja nie widzę, jak widzicie, to piszcie. Serduszko. Tu mamy też serduszko. I koniec. No mam nadzieję, że coś wygramy. Klucz. Tu nie mamy, tu nie mamy. Następnie mamy garnek. Widzicie gdzieś? Bo ja niestety nie. Wiśnie. I wiśni też nie mamy. No, szanse są coraz mniejsze. Słońce. Mamy słońce. I tylko te dwa. Pomarańcz. Tylko jedna. No i ostatnia. Ostatni symbol właściwie. Jest to gruszka, której chyba nie było. Jeszcze spojrzę. No i na moje niestety, ale nic nie wygraliśmy. Sprawdzamy te symbole. I są różne, więc ta zdrapka okazała się znowu pechowa. Więc biorę tą drugą. I naprawdę teraz trzymajcie kciuki, żeby tu się udało. Więc ja już zaczynam drapać, żeby ten filmik nie trwał bardzo długo. Podkowa. O, tu mamy jedną. Tu jest druga. A tu mamy trzecią. Już chyba więcej nie ma. Następny symbol to serce. Ostatnio też mieliśmy serce, ale jakoś zdrapka była pechowa. No i tylko jedna niestety. Tref. O, nie mamy tu w ogóle. Kości. Mamy tu jedne, tu drugie.
I to tyle. Co tu jeszcze mamy? Diament. Mamy jeden diament. A tu nie mamy. Co tu mamy dalej? Winogrono. O, mamy jedno. Chciałabym, żebym wygrała coś w tej zdrapce, bo ostatnio nic się nie udaje wygrać. Następny symbol to słońce, którego również nie mamy w naszej zdrapce. Chociaż nie, nie, nie mamy. Zmylił mnie kwiatek już. Tęcza. Więc drapiemy tą tęczę. I również jest tylko jedna niestety. Gruszka. Mamy tu gruszkę. Czy jeszcze gdzieś widzicie gruszkę? O, mam tutaj. Chyba ktoś z Was pokazał mi palcem. I to by było tyle. Następny symbol to ananas. Mamy tu jednego. Jest jeszcze jakiś. Tu mamy drugiego ananasa. I na tym koniec. Ostatni symbol w tej linii jest złoto, którego chyba w ogóle nie ma. Następny symbolek to jest księżyc. Gdzieś tu widziałam. O, tutaj. I tu jest banan. Nie mieliśmy banana? Nie, nie mieliśmy księżyca. Szukamy. I tylko... O, jest tutaj jeszcze jeden. Wiedziałam, że gdzieś widziałam. I to tyle. Następny symbol to krab. I mamy go tutaj. Tutaj. I nie ma więcej. No to liczę na dzwon. Trzymajcie kciuki, żeby był dzwon. Mamy arbuz. Jeden chyba był, albo dwa. Jeden arbuz. Drugi. Następnie mamy biedronkę. Też mamy jedną. Następnie co to jest za znak? Truskaweczka. I nie wiem, czy była. Ale na moje oko nie było. Pik. Pika też nie było. Więc jakieś pechowe. Cytrynka. Widzieliście gdzieś cytrynkę? No, żadnych nie mamy symboli dzisiaj, zobaczcie. Jest kwiatek, ale my chcieliśmy dzwon. Ale zobaczymy. Tu jest drugi. I tu mamy trzeci. Jest może chociaż słonik. Zobaczymy, czy nam się coś uda. Mamy jeszcze jabłko. O, tu jest jabłko. No, jakby był słonik, byśmy mieli dwie wygrane. I jeszcze gdzieś jest jabłko. Tutaj mamy jabłko.
I sprawdzamy dalej. Mamy dzwon, a ja chciałam dzwon, zobaczcie. I mamy w końcu pierwszą wygraną tutaj. I zobaczymy za chwilę, czy jeszcze jakiś dzwon. Nie ma dzwona. I ostatni symbol jest to klucz. Tu mamy klucz. I nic więcej, więc sprawdzamy, co tutaj wygraliśmy. I jest to trzy złote. Więc chociaż ta jedna zdrapka okazała się szczęśliwa, ta pechowa, więc jesteśmy na minusie te trzy złote. Cieszę się, że chociaż to trzy złote było, że chociaż ta jedna zdrapka się zwróciła. Mam nadzieję, że jak ją wymienię, to ta następna będzie bardziej szczęśliwa. Także nie przedłużam, dajcie znać, czy lubicie te zdrapki Szczęśliwe Linie i czy podobał Wam się mój filmik. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!